Cześć! Jesteś na COOL T V. Składam Wam najserdeczniejsze życzenia z okazji Nowego Roku i proponuję przypomnieć sobie najlepsze zagadki łamigłówki kanału COOL T V z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Piszcie w komentarzu, czy tym razem udało się Wam dać poprawne odpowiedzi na każde zadanie i która zagadka jest Waszą ulubioną. Zaczynajmy! Dlaczego Anglicy nigdy nie otwierają drzwi w piżamie? Bo w piżamie nie ma drzwi. Daj łapkę w górę, jeśli spodobała Ci się ta zagadka i przechodźmy do następnych zadań. Deszczowym dniem samochód osobowy potrącił na pasach kobietę. Na szczęście przeżyła, ale nie zapamiętała numeru samochodu i mogła wskazać na policji tylko jego przykładowy opis. Policja ujawniła trzech podejrzanych z takimi samochodami, które mniej więcej w tym samym czasie przejeżdżały w tej części miasta. Wszyscy zostali przesłuchani. Pierwszy podejrzany powiedział, że jest profesjonalnym artystą i przez cały dzień był w parku, gdzie malował pejzaż. Druga podejrzana powiedziała, że w tym czasie była w pracy w swoim biurze. Trzeci podejrzany powiedział, że w tym momencie był u swego przyjaciela, z którym grał w gry komputerowe. Policjanci szybko zorientowali się, kto z podejrzanych skłamał. Czy ty już wiesz, kto potrącił kobietę? Na samym początku zagadki powiedziałam, że samochód potrącił na pasach kobietę deszczowym dniem. To oznacza, że pierwszy podejrzany nie mógł w taką pogodę przez cały dzień siedzieć w parku i malować obraz. Ten niby artysta skłamał i jest przestępcą. Statek z cennym ładunkiem udał się do miejsca swego przeznaczenia. Kapitan otrzymał powiadomienie, że na pokład jego statku wtargnął się tajny szpieg, który chce wykraść ważne dokumenty i opuścić z nimi statek wcześniej, niż ten przypłynie na ląd. Kapitan przesłuchał czterech podejrzanych. Pierwszy marynarz powiedział, że pracuje na tym statku już piętnaście lat, jest oddany pracy i ekipie i nie może być szpiegiem. Drugi powiedział, że pracuje tu prawie dwa lata, ekipa bardzo go lubi, a on wcale nie umie pływać, tak więc nie zdoła opuścić statek wcześniej, niż ten przypłynie na ląd. Trzeci marynarz zapewnił, że chociaż pracuje na tym statku tylko dwa miesiące, na pewno nie jest szpiegiem. Czwarty powiedział, że jest zbyt stary, aby być szpiegiem i przez dwa miesiące wychodzi na emeryturę. Wysłuchawszy każdego, kapitan od razu zrozumiał, który marynarz jest szpiegiem i aresztował go. Który z marynarzy jest szpiegiem?
Odpowiedź poprawna, marynarz pod numerem dwa. Ten podejrzany powiedział, że nie umie pływać. Jednak wszyscy marynarze znajdujący się na pokładzie statku morskiego muszą umieć dobrze pływać. Z tego wywodzi się, że marynarz skłamał i jest tajnym szpiegiem. Strażnicy więzienia odebrali notatkę, którą więźniowie przekazywali sobie nawzajem przez cały dzień. W notatce była zaszyfrowana pewna wiadomość. Czy tobie uda się rozwikłać kod i zrozumieć, co jest napisane na notatce? Czas na odpowiedź poprawną. Na notatce zostało zaszyfrowane zdanie o następującej treści. Ucieczka o dwudziestej trzeciej trzydzieści. Stoisz około płotu i widzisz od razu sześć par końskich nóg. Uwaga, pytanie. Ile koni znajduje się za płotem? Wielu popełnia błędy przy rozwiązaniu tej prostej, ale podchwytliwej zagadki. Za płotem stoją trzy konie, ponieważ każdy koń ma dwie pary nóg. Nocą do mieszkania, w którym mieszka Arek, wkradł się złodziej. Wszedł przez okno i zauważył przebudzonego Arka. Mimo to złodziej nie cofnął się, otworzył po kolei wszystkie zakamarki w pokoju, wziął z szuflady biżuterię i wymknął się przez to same okno, co i wszedł. Arek jest zupełnie zdrowy, nie jest obezwładniony ani zakneblowany. Widział złodzieja, nie zna go, a mimo to nie spróbował go powstrzymać. Dlaczego? Jeśli już znasz odpowiedź na tę zagadkę, pisz ją teraz w komentarzu. Powiedziałam, że Arek jest zupełnie zdrowy i nie zna złodzieja, a mimo to nawet nie spróbował go powstrzymać. Wyjaśnienie jest prostsze, niż może się wydawać. Arek jest niemowlęciem. Mateusz i Ryszard podeszli do rzeki. Do brzegu przywiązano łódź, która może wytrzymać tylko jednego człowieka. Mimo tego i Maciek, i Rysiek przeprawili się na drugi brzeg. Jak im to się udało?
Odpowiedź poprawna jest jasna i oczywista. Maćkowi i Ryśkowi udało się przeprawić na drugi brzeg jedną łodzią, ponieważ początkowo chłopaki znajdowali się na przeciwległych brzegach. Na miejscu zbrodni detektyw odkrył sejf z zamkiem szyfrowym. W biurku ofiary leżał arkusz papieru z zapisanymi cyframi. Detektyw od razu zrozumiał, że te cyfry są kodem do zamku sejfu, który znalazł. Na nieszczęście ostatnia cyfra kodu była oderwana. Pomóż detektywowi określić brakującą cyfrę i otworzyć sejf. Odpowiedź poprawna dwanaście. Chodzi o to, że cyfra lub liczba po prawej stronie ukazuje na to, z ilu liter składa się cyfra lub liczba znajdująca się po lewej stronie. Tak na przykład jeden składa się z pięciu liter, dwa z trzech, a czterdzieści odpowiednio z dwunastu. Jeśli pięć kotów może złapać pięć myszy w pięć minut, to ile czasu będzie potrzebował jeden kot, żeby złapać jedną mysz? Pięć kotów może złapać pięć myszek w ciągu pięciu minut, więc logiczne jest to, że jeden kot w ciągu pięciu minut może złapać jedną myszkę. Marek i Ania umówili się razem pójść do kina. Ania trochę się spóźniła i teraz nie wie, gdzie ma iść, ponieważ nie zna tytułu filmu. Dziewczyna wysłała es em es a do Marka, aby ten napisał, na jaki film poszedł. Marek, znajdując się już w sali kinowej, wysłał Ani es em es a z tytułem filmu, ale tak się śpieszył, że zamiast liter nacisnął kolejno w klawisze z cyframi. Ania w rezultacie otrzymała es em es a o następującej treści. Pomóż Ani, jak nazywa się film, na który jeszcze może zdążyć. Rozwiązanie tej zagadki. Marek zaprosił Anię na film pod tytułem Pasja. Wczesnym rankiem żołnierz, który przedtem był w nocnej warcie, podszedł do centuriona i powiedział, że tej nocy widział we śnie, jak barbarzyńcy dziś wieczorem będą atakować twierdzę z północy. Centurion nie bardzo wierzył w ten sen, ale środki ostrożności mimo wszystko przyjął. Wieczorem barbarzyńcy naprawdę zaatakowali twierdzę, ale dzięki przyjętym środkom ich atak był odparty. Centurion podziękował żołnierzowi za ostrzeżenie, a następnie kazał go aresztować. Dlaczego?
Centurion kazał aresztować żołnierza za to, że ten spał podczas nocnej warty. Wyobraź, że zostałeś zamknięty w starym zamku, gdzie nie ma światła. Jedyne, co masz w tej chwili, to świeca. Przed sobą widzisz troje drzwi. Za jednymi znajduje się długi tunel, który może wywieźć cię na wolność. Za dwoma pozostałymi drzwiami znajduje się mur z cegły. Masz tylko jedną możliwość, żeby wybrać i otworzyć dowolne drzwi. Jeśli pomylisz się i wybierzesz jedne z drzwi, za którymi znajduje się ceglana ściana, na zawsze zostaniesz więźniem tego zamku. Co robić, żeby wybrać prawidłowe drzwi? Ponieważ masz w rękach świecę, musisz z niej koniecznie skorzystać. Gdy podnieś zapaloną świecę do dziurki od klucza przy drzwiach, za którymi jest tunel, płomień zacznie się poruszać z powodu powietrza, które krąży w tunelu. Obok pozostałych dwóch drzwi płomień będzie nieruchomy. Michał poznał dziewczynę przez internet i zaprosił ją na randkę w ciemno, czyli obaj nie widzieli siebie nawzajem na zdjęciach. W dzień spotkania dziewczyna przyszła do kawiarni i napisała Michałowi, że jest na miejscu. Michał trochę się spóźnił. Kiedy przyszedł do kawiarni, zastał tam trzy dziewczyny, które siedziały za różnymi stolikami. Pomóż Michałowi, z którą dziewczyną ma randkę. Jeśli uważnie ocenić sytuację, to można zauważyć, że jedna dziewczyna siedzi z laptopem, a więc najprawdopodobniej pracuje i ni na kogo nie czeka. Druga dziewczyna siedzi z jednorazowym kubkiem kawy. To oznacza, że zamierza wyjść z kawiarni. Tylko jedna dziewczyna siedzi przy stole, na którym znajduje się dwie filiżanki kawy. To oznacza, że na kogoś czeka. Właśnie z tą dziewczyną Michał ma randkę. Japoński okręt wiele tygodni żeglował po Oceanie Atlantyckim. Pewnego dnia, gdy kapitan brał prysznic, z jego biurka ktoś ukradł kapitański zegarek. Pod podejrzenie trafiły cztery osoby. Kucharz okrętowy powiedział, że w chwili kradzieży przygotowywał obiad dla całej ekipy. Inżynier powiedział, że przez cały dzień naprawiał generator. Jeden z marynarzy powiedział, że w chwili kradzieży zajmował się poprawianiem flagi, ponieważ wisiała do góry nogami. Drugi marynarz powiedział, że w tym czasie miał przerwę i spał w swojej kajucie. Kapitanowi szybko udało się ustalić, który z podejrzanych kłamie i jest złodziejem. Zastanów się kilka sekund i powiedz, jak on to zrobił.
Jak i w wielu innych zagadkach, tu był ważny jeden mały szczegół. Pierwszy marynarz powiedział, że flaga wisiała do góry nogami i on ją poprawiał. Ale na początku zagadki dowiadujemy się, że wydarzenie miało miejsce na japońskim okręcie. Flaga japońska, nawet jeśli odwrócić ją do góry nogami, będzie wyglądała tak samo. To znaczy pierwszy marynarz skłamał i jest złodziejem. W piątek rano Tomek wybrał się do pracy. Bardzo się śpieszył, bo już trochę się spóźniał. Po drodze zobaczył zielonego ludzika. Co ma robić Tomek? Żeby rozwiązać tę zagadkę, musisz włączyć logikę. Zielony ludzik to nic innego, tylko zielony sygnał sygnalizacji świetlnej. Tak więc, zobaczywszy zielonego ludzika, Tomek musi przejść przejście dla pieszych. Późno wieczorem na policję przyszedł młody człowiek, który wyglądał na bardzo przestraszonego i rozgubionego. Gość powiedział policjantom, że kilka godzin temu wybrał się z kumplem na koncert. Po drodze spotkali nieznajomych ludzi, którzy byli uzbrojeni pistoletami. Bez jakiejś tam przyczyny ci nieznajomi zaczęli strzelać. Przyjaciele chcieli uciec, ale podczas ucieczki mimo wszystko każdy z nich złapał kulę. Teraz ten, który przyszedł na policję, jest ranny, a jego kumpel ku nieszczęściu leży martwy na ulicy. Wysłuchawszy tę przerażającą historię, policjant kazał aresztować gościa, zarzucając mu morderstwo jego przyjaciela. Uwaga, pytanie. Dlaczego policjant doszedł do wniosku, że ranny facet kłamie i jest winny w śmierci swego przyjaciela? Gość przyszedł na policję i powiedział, że razem z przyjacielem był postrzelony, kiedy uciekał od bandziorów. Gdyby to było prawdą, to teraz ofiara byłaby ranna od strony pleców. Natomiast widzimy, że rana jest w brzuchu. Ten szczegół wzbudził u policjanta podejrzenie i w rezultacie postanowił aresztować gościa, żeby sprawdzić jego przynależność do zabójstwa. Mężczyzna prowadził ciężarówkę. Światła w ciężarówce nie pracują, latarnie na ulicy nie świecą, księżyca na niebie też nie ma. Kierowca ma słaby wzrok i prowadzi w okularach. Nagle przed ciężarówką pojawia się kobieta przechodząca przez ulicę. Elementów odblaskowych lub latarki ona nie ma. Jednak kierowca ją zauważył i w czasie się zatrzymał. Jak kierowca mógł dostrzec pieszą kobietę i w porę zatrzymać ciężarówkę?
W umowie zagadki mamy, że latarnie na ulicy nie świecą i księżyca na niebie też nie ma. Te fakty świadczą o tym, że sytuacja miała miejsce w dzień, tak więc kierowca nie miał trudności z tym, żeby dostrzec pieszą kobietę. Sam przyjechał w góry, żeby zapolować na dzikie zwierzęta. Podczas spaceru zauważył zająca i strzelił ze strzelby. Kilka minut później Sam był martwy. Dlaczego? Sam polował zimą w górach. Strzał strzelby, a mianowicie głośny dźwięk, wywołał śnieżną lawinę, z powodu której zginął Sam. Pewien pan kupował jabłka po pięć złotych za kilogram, a potem sprzedawał je po trzy złote za kilogram. Po jakimś czasie ten pan stał się milionerem. Jak mu się to udało? Początkowo ten bezdarny sprzedawca był miliarderem. Późno wieczorem Oliwia znajdowała się w swoim pokoju w hotelu. Nagle ktoś głośno zapukał do drzwi. Oliwia otworzyła drzwi i zobaczyła nieznajomego mężczyznę. Facet się zdziwił, przeprosił i powiedział, że się pomylił, myśląc, że to jego pokój. Kiedy mężczyzna odszedł, Oliwia zamknęła drzwi kluczem i natychmiast zadzwoniła do służby bezpieczeństwa hotelu. Dlaczego dziewczyna zaczęła podejrzewać, że coś jest nie tak? Oliwia zaczęła podejrzewać, że coś jest nie tak dlatego, że mężczyzna zapukał do drzwi. Gdyby on naprawdę myślał, że to jest jego pokój, na pewno by wszedł do pokoju, a nie stał do niego pukać. Najczęściej w taki sposób działają złodzieje, żeby sprawdzić, czy w środku ktoś jest. Wyobraź sobie, że jesteś szefem dużej firmy. Musisz zatrudnić nowego pracownika na bardzo odpowiedzialne stanowisko. Widzisz przed sobą trzy C V, która z tych trzech kandydatek skłamała i podała fałszywe dane w swoim C V.
Jeśli uważnie przeczytaliście to, co jest napisane w każdym C V i zestawiliście dane, to na pewno bez trudu ustaliliście, że kandydatka pod numerem dwa kłamie. Dziewczyna ma dwadzieścia lat, a w tak młodym wieku nie można być doktorem nauk. Małżonkowie Anna i Zbigniew pracują w jednym uniwersytecie. Anna prowadzi wykłady z geografii, a Zbigniew z polonistyki. Ponadto małżonkowie podczas urlopu wypoczynkowego pracują w sklepie jubilerskim. Jednego dnia ktoś okradł ten sklep i podejrzenia padły na młodych wykładowców. Policja przyjechała do domu małżonków, aby ich aresztować. W środku mieszkania policjanci znaleźli martwych podejrzanych i przedśmiertną notatkę, w której było napisane: Nie mieliśmy z Anną innego wyjścia. Policja uznała to za samobójstwo, jednak detektyw, który też przybył na miejsce zbrodni, nie zgodził się z taką wersją. Co zaniepokoiło doświadczonego detektywa i czemu uznał, że chodzi tu o zabójstwo? Zbigniew wykładał polonistykę na uniwersytecie, z tego musiał bardzo dobrze znać ortografię. Detektywa zaniepokoiły liczne błędy w przedśmiertnej notatce, dlatego uznał, że małżonków zabito, a nie popełnili oni samobójstwo. Zimą w ogrodzie Tomasza wypada dwa razy więcej śniegu niż u jego sąsiadów. Jak to wytłumaczyć? Rozwiązanie tej zagadki jest proste i oczywiste. Ogród sąsiadów jest dwa razy mniejszy niż ogród Tomka. Szpieg włamał się do laboratorium i ukradł sekretne, ważne dokumenty. Starał się uciec tak szybko, że przez przypadek uruchomił alarm. Aby wydostać się z budynku, biedak musi wybrać jedne z trzech drzwi. Za pierwszymi drzwiami znajdują się straszne jadowite węże. Za drugimi drzwiami jest radioaktywna substancja. Za trzecimi drzwiami też nie jest słodko, bo znajduje się tam olbrzymi mutant goryl. Które drzwi powinien wybrać mężczyzna? Niedaleko drzwi znajduje się kosz z bananami. Szpieg może odwrócić uwagę goryla i przejść przez ostatnie drzwi.
Bogaty inwestor pan Robert postanowił kupić opuszczony dom, odrestaurować go i uzyskać zysk po sprzedaży. Pan Robert szybko odnalazł odpowiedni dom i już zatrudnił kilku pracowników do remontu: stolarza, elektryka i specjalistę od podłączenia internetu. Nagle ochroniarz pana Roberta powiedział, że wśród pracowników może ukrywać się zabójca, którego przysłali, aby zabić biznesmena. Ochrona postanowiła zbadać walizki z narzędziami pracowników. Potem u ochroniarzy nie pozostało żadnych wątpliwości, kto jest mordercą. Czy ty zdołasz ustalić, który z pracowników pana Roberta jest zabójcą? Narzędzia stolarza i elektryka są w porządku, natomiast walizka specjalisty od internetu powoduje wątpliwości. Jest mało prawdopodobne to, że nóż i piła są potrzebne do połączenia się z siecią. Na pewno te narzędzia mężczyzna zamierzał użyć jako broń. Detektyw był w szpitalu, gdyż nagle do środka wbiegł przerażony mężczyzna i powiedział, że ktoś zabił jego żonę. Detektyw poprosił mężczyznę, aby wszystko mu opowiedział. Mężczyzna zeznał, że był w pracy, gdy zadzwoniła do niego sąsiadka i powiedziała, że coś strasznego stało się jego żonie, która teraz znajduje się na oddziale intensywnej terapii. Dlatego mąż szybciutko udał się do szpitala. Kiedy mężczyzna skończył swoją opowieść, detektyw natychmiast go aresztował pod zarzutem morderstwa. Dlaczego to zrobił? Sąsiadka, dzwoniąc do męża ofiary, powiedziała tylko to, że jego żonie przydarzyło się coś strasznego. Ani słowa o morderstwie nie było. Mężczyzna, wszedłszy do szpitala, powiedział, że jego żonę zabito. Tym samym mąż przyznał się do popełnienia zabójstwa swojej małżonki. Z muzeum zginął słynny obraz wart kilka milionów dolarów. Policja ustaliła kilku podejrzanych. Wszyscy z tych złodziei już nieraz stawali przed sądem, dlatego w bazie danych policji były odciski palców każdego z zatrzymanych. Na miejscu zbrodni odkryto tylko jeden mały odcisk należący do złodzieja. Pomóż detektywowi. Uważnie spójrz na wszystkie odciski palców i powiedz, kto z podejrzanych skradł słynny obraz. Obraz skradł zatrzymany pod numerem trzy. To jego odcisk udało się odkryć na miejscu zbrodni. Wiele lat temu w jednym królestwie młodego złodzieja skazano na karę śmierci. Król postanowił okazać życzliwość i zaproponował przestępcy samemu wybrać sposób, w jaki chce umrzeć. Ten pomyślał i powiedział swoją decyzję. W końcu to uratowało mu życie. O co poprosił złodziej?
Król zaproponował przestępcy samemu wybrać sposób, w jaki chce umrzeć. Złodziej powiedział, że chce umrzeć ze starości, dlatego królowi nie pozostało nic innego, jak uwolnić więźnia. Kilka miesięcy policjanci śledzili seryjnego mordercę maniaka. Według wskazówek otrzymanych od tajnego informatora, policja dowiedziała się, że maniak ukrywa się w kawiarni. Policja natychmiast wysłała na miejsce najlepszą ekipę. Jednakże gdy policjanci weszli do kawiarni, zobaczyli tam pustą salę. Tylko kilku gości byli w tym czasie w toalecie. Rozejrzyj się uważnie i pomóż policji ustalić, w której kabinie ukrył się maniak. Rozwiązanie tego zadania będzie podane w następnym odcinku, tak więc nie zapomnijcie o naciśnięciu na dzwoneczek powiadomienia, aby go nie przegapić. Subskrybujcie mój kanał, dajcie łapki w górę i dzielcie się tym wideo z przyjaciółmi. A teraz podam rozwiązanie pracy domowej z bożonarodzeniowego odcinka. W święta Bożego Narodzenia w kinach pojawił się nowy film. Mikołaj wraz ze swoim najlepszym elfem zdecydował pójść do kina, żeby go obejrzeć. Jednak gdy przyszli i chcieli kupić bilety, kasjerka nie chciała sprzedać bilety elfowi. Zastanów się uważnie i powiedz, kto ma rację. Jeśli elf już pracuje u Mikołaja, to na pewno jest pełnoletnim. Ponadto wszystkie elfy są niskiego wzrostu i starzeją się znacznie wolniej niż ludzie. Tak więc w tej sytuacji rację ma elf. Jak zawsze większość komentarzy pod odcinkiem zawierały poprawną odpowiedź. Gratuluję tak dobrej wiedzy i inteligencji i gorąco Was wszystkich pozdrawiam. Piszcie w komentarzu odpowiedź na dzisiejszą zagadkę domową, a także która zagadka spodobała Wam się najbardziej. Dziękuję za uwagę, komentarze i polubienia i serdecznie zapraszam na kolejne odcinki ciekawych łamigłówek na COOL T V, które sprawią, że Twój mózg będzie w świetnej kondycji.